Polej swojego placuszka płynną miłością od K F D. Nowy sos X X L o smaku słonego karmelu.
Siemanko, kolejna edycja trudnych pytań, czy jak wolicie pod gradobiciem pytań. E, mniej więcej pytania już znam, są chamskie, e, ale postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Lecimy. E, wiedziałem, że takie pytanie e, padnie. Przede wszystkim to nie jest dziesięcioletnie auto, tylko szesnastoletnie auto. Jaki jest sens? E, mówiłem to już u siebie na kanale. Wolę kupić auto starsze za grosze, które mogę zrobić i wiedzieć, co tam mam zrobione, wpakować te pieniądze, gdzie tak naprawdę mm, razem z modyfikacjami, z tuningiem, z naprawą silnika auto wyszło mi cenę rynkową tego auta, a mam silnik produkcji dwa tysiące dziewiętnaście i przede wszystkim seria ma trzysta koni, mój ma czterysta dwadzieścia koni, więc tutaj jest taki sens. Mam wszystko na gwarancji, wszystko mam nowe za cenę normalną, rynkową tego auta. Wiem, co mam po prostu zrobione, a niejednokrotnie kupicie auto w cenie rynkowej, gdzie sprzedawca zapewnia, że wszystko jest idealnie, a i tak się okaże, że coś jest spierdolone i za chwilę będzie trzeba uszczelniacze robić, czy remont silnika, czy jeszcze jakieś inne pierdoły, więc poszedłem tą drogą, że wolałem wydać pieniądze na remont i wiedzieć, co mam zrobione, a jednocześnie mieć jedyne takie Infiniti F X na świecie. Czy wymówki? No, wymówki zawsze jakieś tam muszą być. Każdy zawodnik w jakiś sposób próbuje się wytłumaczyć. No, jeżeli o mnie chodzi, o, no to już jest chyba ten czas, że zaczynam sobie uświadamiać, że kiedyś mogłem to zrobić, teraz już będzie coraz ciężej. Poza tym e, ja jestem coraz starszy, mam coraz więcej kontuzji. To, że teraz jakoś idzie, to jakoś idzie, ale nie napalam się, że będzie dobrze. Może po prostu się uda, może się nie uda. Nie mówię, że to nadal nie jest moje marzenie, bo jest to moje marzenie zrobić te czterysta kilogramów, ale zaniżyłem sobie ten wynik, żeby przede wszystkim nie niszczyć sobie tym głowy, żeby skupić się na innych rzeczach, żeby skupić się na życiu, na jakiejś innej pasji, a nie ciągle żyć tą pierdoloną czterysetką, tak? Dlatego e, dzisiaj skończyłem trening na trzystu pięćdziesięciu kilogramach, żeby zacząć sobie od trzystu sześćdziesięciu na zawodach, a co będzie, e, to będzie. Niektórzy mogą to odebrać, że wypalił się, nie daje rady, ale co przeżyliśmy w tej drodze do czterystu kilo, to przeżyliśmy, a co ja zdrowia straciłem, to tylko ja wiem. Sterydy raczej nie przyczyniają się do kontuzji, ewentualnie przyczyniają się do zwiększania obciążenia naszego ciała i samo to zwiększanie obciążenia może przyczynić się do kontuzji, jeżeli coś jest źle robione technicznie. Przy używaniu ciężarów, jakie ja używałem na wyciskaniu, kontuzje są prawie że nie do uniknięcia, bo tam wystarczy najmniejszy błąd. Zresztą e, sami wiecie. Natomiast no, jeżeli chodzi o, o sam doping, to tak jak mówiłem, są środki, które mogą e, zaszkodzić organizmowi, ale niekoniecznie muszą, tak? Jeżeli coś się robi z głową. Ja też miałem kiedyś etap, że nie robiłem tego z głową i całkiem prawdopodobne, że to mm, może teraz wychodzić, e, ale wychodzi to w postaci właśnie kontuzji, czyli przetrenowania, zmęczenia tego materiału po tych wszystkich latach dźwigania. Dlatego też y, obecnie cykle, na jakich ja siedzę, to jest jedna trzecia tego, e, na czym siedziałem, tak? I myślę, że nie, nie potrzebuję więcej, bo coraz e, bardziej zbliżam się do tego etapu, gdzie moje trenowanie będzie bardziej rekreacyjne, a będę skupiał się na tym, żeby kierować, powiedzmy, młodymi zawodnikami, bo też teraz e, będę prowadził sekcję, własną sekcję trójboju siłowego e, w Skoczowie i na tym się skupię, a może kiedyś jeszcze uda mi się z takim hukiem, powiedzmy, wrócić na pomost, ale na pewno już nie będę potrzebował takiej ilości mm, dopingu, bo to już nie będzie na pewno ten poziom y, światowy. To jest, y, wyczuwam znowu skierowane pytanie w stronę sterydów. To jest tak, jeżeli ktoś jest y, chorym pojebem w życiu, czyli przykładowo zabierano mu drugie śniadanie w szkole, y, znęcali się nad nim nauczyciele, czy tak sobie to tłumaczył, czy bili go rówieśnicy z klasy, to taka osoba y, tworzy sobie w głowie po prostu jakieś urojenia i chce potem komuś zaimponować, potem wchodzi na taki cykl i wszystko go niszczy. Tak samo niektórzy ludzie mają z alkoholem. Natomiast jeżeli ktoś jest w życiu opanowany yy, i ma cel przykładowo przyjmowania dopingu typowo sportowy, a nie tylko napompować się na wakacje jak balon, no to raczej to na agresję nie wpływa. Oczywiście są środki, które mogą wpłynąć, jak tren, jak halotestin i ja też to na sobie odczułem, że po prostu człowiek jest bardziej drażliwy. Agresywny to za dużo powiedziane, może bardziej impulsywnie reaguje, przykładowo tak u mnie jest, ale nigdy jakąś, powiedzmy, mega agresją. Ale to, tak jak mówię, jest wszystko u, uwarunkowane usposobieniem człowieka, jaki on jest e, na co dzień tak naprawdę, jaki był wcześniej. To jest tak, jeżeli chodzi o zwierzęta, to darzę je większą sympatią niż, niż człowieka i e, chętniej niosę pomoc e, dla zwierząt, bo tak naprawdę czy to pies, czy jakiś inny zwierzak, on nie jest w stanie zrobić wam krzywdy. Inaczej, będzie zaatakowany, czy będzie pojebany pies, to jest tak samo jak z człowiekiem, tak? Ale zazwyczaj pies czy zwierzę to jest przyjaciel człowieka i on jest niczemu winny. Jeżeli on się zrani, on sobie w jakiś sposób poradzi, jeżeli zrani go człowiek, to najczęściej niestety kończy się to, jak się kończy. Dlatego Chętniej pomagam zwierzętom, które same nie będą sobie w stanie kupić karmy czy zapewnić mieszkania, a ludzie tak naprawdę, którzy proszą o jakąś pomoc, nie mówię wszyscy, bo niektórzy zostali zmuszeni, to tak naprawdę nie chcą radzić sobie w życiu, bo jeżeli ktoś chce sobie poradzić, to sobie poradzi. Jeżeli ktoś spada z jakiegoś tam poziomu wysokiego życiowego i on powie, że on nie pójdzie do pracy za dwa tysiące złotych, to, mm, to jest tylko i wyłącznie jego lenistwo i on potem kończy jak kończy. No a takiemu zwierzęciu czy takiemu pieskowi co my powiemy? No. Miał dom, za chwilę on tego domu nie ma, no to e, ja uważam, że trzeba pomagać. Dlatego moje emocje czy moje uczucia do zwierząt są o wiele mocniejsze niż dla ludzi. Na jeden dzień, tak? Kurwa, to chyba jest najtrudniejsze pytanie, bo no kurwa, nikogo fajnego nie ma, w sensie, no jedynie Paleciok jest ładny, oczywiście ciastek, nie? Więc y, co, no, Seba jest rudy, no to raczej nie, no. Ministrant, Wojtek, Wojtek to już ogólnie plecy rozpieprzone, nerki to też nie, to, to bym nie chciał. No Big Mike ma fajne życie, może, może Big Mike, ale z kolei może, może G M C bym pojeździł, pobawił się za jego hajs, on by potem nie wiedział. Eee, no chyba, chyba w ciało Big Mike'a, aczkolwiek jest to bardzo e, gejowe. Wszedłbym w Big Mike'a, <laughs> kurwa. To jest e, bardzo ogólne pytanie, bo mm, wiele osób by coś pozmieniało w swojej przeszłości. E, tutaj już nawet nie mówimy o jakiejś, jak ktoś miał jakąś przeszłość kryminalną i takie, takie rzeczy. To już, to już pomijam. Każdy, powiedzmy, pokutuje za swoje błędy. Natomiast e, największy błąd, jaki ja popełniłem, to ja znowu pewnie będę e, celował w karierę zawodową, czyli w to moje wyciskanie. Największym błędem, jakiego popełni-, jaki popełniłem, było przesadzanie po prostu, kurwa, no lecenie za tym ciężarem i, i, i niesłuchanie samego siebie. Bolało, nie bolało, ja napierdalałem. A pamiętacie jeszcze chyba ze dwa lata temu mówiłem, że boli, ale wynik ma być. Dalej uważam, że jak boli, to ma być wynik, ale e, nie na treningach. Wynik ma być na zawodach, a ja bardzo dążyłem do tego, żeby robić to na treningach i to przez bardzo długi czas. Więc to był mój największy błąd w życiu. Widzicie, znowu wszystko ukierunkowałem e, w tą taką moją prawdziwą miłość, czyli e, te wyciskanie sztangi leżąc, bo całą resztę, jakich błędów popełniłem, każdy za swoje pokutuje i taka powinna być kolej rzeczy, że ktoś coś odjebał, musi za to pokutować i musi to wziąć na klatę.
Jeżeli o to chodzi, to nie mogę być autorytetem i zawsze każdemu mówię, żeby nie wzorował się na mnie, żeby trzymał się założeń, trzymał się planu, trzymał się tego, co mu mówię. I zazwyczaj, jeżeli ktoś się nie trzyma planu, no to dostaje zjebę, bo ja wiem, jak to się odbijało na mnie, ale jednocześnie sam nadal to e, robię. Dlatego tak bardzo pilnuję u kogoś, żeby po prostu nie przesadzić. Jak mi ktoś pisze, Grzesiek, bo zrobiłam, czy zrobiłem teraz te trzy dni w tygodniu i mam jeszcze teraz trzy dni wolnego, może coś zrobię. Nie, nie zrobisz sobie, nie zakładaj więcej niż ci mówiłem, trzymaj się tego, bo jeżeli ja bym miał kiedyś taką osobę nad sobą, to e, przyjmowałbym, myślę, z chęcią te wskazówki, żeby ktoś stał nade mną z tym kurwa batem i pilnował, jak ja założyłem za dużo, żeby mi dał po prostu wpysk, ściągnij to kurwa, zrób normalnie i tak się to powinno odbywać. Także jeżeli chodzi o moje podejście, e, nie jestem wzorem do naśladowania. Jeżeli chodzi oczywiście o, o ciężary, e, ale też przez to doszedłem do tego, gdzie doszedłem, bo cały czas ten rekord wszechwag należy do mnie, nie ukrywając, i myślę, że długo jeszcze będzie należał. Jak to się mówi, po trupach do celu, ale swoje zrobiłem. Czy się boję? Nie, no taka jest naturalna kolej rzeczy, że ludzie pobijają rekordy po sobie, natomiast jeżeli ktoś go pobije, to przypuszczam, że będę chciał wrócić i to zrobić, przebić na nowo, aczkolwiek liczę, że na zbliżających się Mistrzostwach Polski jeszcze go troszeczkę podniosę, żeby zapewnić sobie to numero uno na dłuższy czas. <laughs> Czy kłamię? Nie no, widzieliście moje U S G, widzieliście moje blokady, widzieliście, jak się ten bark zachowywał, więc yy, czy kłamię, odpowiedzcie sobie yy, sami. Yy, no nie była to wymówka, jeżeli... Kurwa, naprawdę się starałem, to naprawdę bolało i naprawdę psuło mi pozycję. Teraz yy, dłuższy czas po prostu sobie odpocząłem, nie robiłem tego zabiegu i naprawdę nie wiem, jakim cudem przestało mnie to boleć, że to się nie ściera. Robiliśmy U S G i jest tam lepiej, aczkolwiek cały czas to A C J jest uszkodzone. O, no ale nie przeszkadza. Myślę, że po prostu ta przerwa mm, przyczyniła się do tego, że to mnie nie boli. Chociaż niewykluczone, jak to mi mówił ortopeda, że ta kontuzja powróci po prostu. Teraz trenuję mniej i, i te stany zapalne się po prostu mniej tworzą. Nie napierdalam tyle ciężarami. E, dlatego też mniej więcej jestem w stanie to kontrolować i mam nadzieję, że tak zostanie. Natomiast no, jeżeli ktoś uważa, że to była ściema czy wymówka, to no, niech tak uważa. No, co mam więcej powiedzieć?
Dobrze, no to kończymy. Niektóre pytania mogły się wydawać tendencyjne i wredne, aczkolwiek myślę, że wybrnąłem z nich dobrze. Możecie zadawać pytania oczywiście pod tym materiałem. Nie mówię, że wszystkie wykorzystamy. <laughs> Wycwanie się. Nie. Jeżeli będą bardzo chamskie, też na pewno na nie odpowiem i też znowu dobrze z nich, powiedzmy, wybrnę, tak? Dobra, subskrybujcie kanał K F D, mój kanał oczywiście tak samo i do następnego.
K F D zaczyna rozbój, ćwicz, jedz, śpi, powtórz K F D. Wjeżdża na teren, jest masa, jest kasa, więc jedziesz. K F D zaczyna rozbój, ćwicz, jedz, śpi, powtórz K F D. Wjeżdża na teren, jest masa, jest kasa, więc...